Moi drodzy, moi drodzy, jestem na Ogorzelcu. Wracałem właśnie z Kamiennej Góry. Chcę wam pokazać, jak wygląda, ponieważ rozmawiałem z leśniczymi. Mają limity dzienne narzucone przez pisowskich, moi drodzy, zwierzchników. I zobaczcie, drzewo zdrożało dwieście procent, trzysta procent w różnych przypadkach. I Polska, w Polsce więźby dachowej nie kupicie. Trzeba nie wiadomo ile czasu czekać. Ja wam pokażę, co się dzieje na lasach państwowych, kiedy to PiS mówił, że Platforma okrada, jedni złodzieje i drudzy. A teraz zobaczcie, co się dzieje, moi drodzy, za PiSu. Zobaczcie. Nie uświadczycie, nie ma drzew. Dzwonią do mnie em, właściciele tartaków, pytają się o drzewo, bo nie ma drzewa. E, oni nie mogą kupić drzewa, żeby zrobić więźby dachowe, bo wszystko jest wywożone na eksport. A ja wam pokażę, moi drodzy, co tu się dzieje. Nadleśnictwo Śnieżka co robi. Zobaczcie, całe góry są wycinane. Zobaczcie, jak wyglądają lasy. I zobaczcie, ile jest tego tutaj naskładowane, przygotowane do wywózki. E, większość, moi, moi drodzy, tego drzewa ładowane jest na kolej, na kontenery i Chiny, Japonia, Stany, a, a w Polsce nie ma drzewa. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, jak jest wycinane. Tam za nami to jest jedna wielka demolka zrobiona. A przejeżdżałem, tak się przyglądałem, bo z droga, widzicie, tam jest na dole. Jest to skrzętnie ukryte, żeby nie było widać, co tu się tak naprawdę dzieje. I tak jest w całej Polsce, gdzie byście się tylko nie ruszyli, moi drodzy, to zobaczcie, do samej drogi tam zjazdowej, popatrzcie, ile tego jest naskładowane. Popatrzcie, tam jeszcze dalej są też takie e, Pryzmy porobione, e, kłód, kłoda jest wycinana i to wszystko, moi drodzy, idzie na handel. E, rozmawiałem z leśniczym, e, moi drodzy, i za żadnej partii politycznej nie było takich. E, oni po prostu mają tak, albo zrobisz limit dzienny, albo wypierniczasz. Więc e, narzucane są limity dzienne. My, moi drodzy, jakiś szmelc Agaty czy z e, Ikei, z płyty wiórowej mamy, bo drewno jest horrendalnie drogie w Polsce i go nie ma. E, importujemy jakiś syf, poniszczone są tartaki, wszystko jest zniszczone w tym kraju, a drzewo, majątek narodowy, jest wysprzedawany za granicę. To się, zobaczcie, w głowie nie mieści, co ta pisowska banda wyprawia w naszym kraju. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. To takich e, u nas e, w lasach jest takich wycinek. E, całe przestrzenie, zobaczcie, znikają. Jakbyśmy tam poszli dalej, bo oni to zwożą stamtąd, to jest znacznie więcej. Zobaczcie, całe przestrzenie znikają. Przecież to się w głowie nie mieści. A jak pójdziesz i chcesz kupić więźbę dachową, czy drzewo na meble, nie ma. Nie ma. Nie ma. Zobaczcie, co tu się dzieje. Buki, dęby, wszystko w drobny mak jest wycinane. Zobaczcie. To jest właśnie polityka wycinania wszystkiego, co się tylko da. Co się tylko da. To są, moi drodzy, to są e, jednostkowa, to jest jed, jednostkowy przypadek, ale gdybyśmy objechali tutaj nasze te góry i te lasy, to byście zobaczyli, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Ale do mnie leśniczy mówi, panie Marcinie, a co ja mam zrobić? Ja dostaję limit od góry, jak go nie zrealizuję, to mnie Wrocław jebie. No i mówi, co ja mam zrobić? Mówi, demolka. I tak się w całej Polsce dzieje. We wszystkich rejonach, moi drodzy, wycina się bez umiaru, bez limitu drzewostan, ale jak chcesz kupić dobry mebel, kosztuje siedem tysięcy, osiem. E, drzewo drogie. E, ale jak e, masz kupić meble z Ikei, to sobie możesz przyprowadzić i przynieść tylko e, Raz złożyć z formaldehydem, e, który jest szkodliwy. I to wszystko, moi drodzy, za chwileczkę możesz wypierdolić do śmietnika, bo to już się nie nadaje, żebyś to mógł w jakiś sposób przetransportować. Zobaczcie, tak wygląda dzisiaj polityka nadleśnictwa. Wycinamy wszystko, jak leci, bo Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość potrzebuje pieniążków. Nie ma e, pieniędzy, moi drodzy, żeby e, sfinansować leczenia dzieci, ale są pieniądze właśnie na Karpacz, na forum ekonomiczne, na stawianie namiotów za setki tysięcy złotych, gdzie oni będą balowali na ośmiorniczki. Pamiętacie, jak Platforma Obywatelska ośmiorniczki wpierniczała, między innymi tam też był pan Morawiecki e, i taśmy, na których są nagrane, że trzeba dać Polakom igrzyska i będą się cieszyć. I on ma słuszną rację, bo to, że taki burdel mamy w kraju i że takie skurwysyństwo, za przeproszeniem, jest, no to jest dzięki tylko narodowi, który na takie dziadostwo przyzwala, na takie coś pozwala. To dzięki właśnie Polakom, którzy kurwa tylko myślą pięćset plus, jak dostać, jak porwać, nie zastanawiają się co i jak, gdzie dzisiaj mamy polski handel, gdzie mamy polskie fabryki, gdzie mamy to, to właśnie są miejsca pracy dla przyszłych pokoleń. Tylko patrzą i myślą, a co, a najlepiej wniosek złożyć, niech dadzą tu dziesięć tysięcy, tam pięć tysięcy, tu dwa tysiące i tak się kupuje, kurwa, elektorat. A później będziemy płakać, bo jak to wszystko pierdylnie, moi drodzy, to aż głowa zaboli. E, już w tej chwili, moi drodzy, ale przy okazji będę musiał wam pokazać, przy okazji znalazłem prawdziwka. Słuchajcie, jest prawdziwek, także za chwilę będzie do sosu. E, moi drodzy, to jest jeszcze inna sprawa. Już w tej chwili jest przygotowany projekt, e, moi drodzy, projekt, e, tak się jeszcze rozglądam za prawdziwkiem, sorry. E, jest przygotowany projekt, moi drodzy, e, że bez szczepienia nie wejdziesz do marketu, nie zrobisz zakupów, nie wejdziesz do galerii, nie wejdziesz do kina i nie wejdziesz do, moi drodzy, e, tych obiektów użyteczności publicznej, gdzie są ludzie.
E, także niby nie trzeba się szczepić. No przecież nie trzeba. No ale jak wejdziesz do sklepu, żeby sobie żarcie kupić, skoro oni będą tak robili, to może kurwa zróbmy markety dla niezaszczepionych i markety dla zaszczepionych. Może przestańmy robić segregację, no bo oni mówią, nie, no przecież nie trzeba się szczepić. Co do zasady przecież się nie musicie szczepić. My nie, my nie każemy, tylko wprowadzimy ustawę, że jak się nie zaszczepisz, do sklepu po żarcie nie wejdziesz. A jak nie wejdziesz, no to zdechniesz bez jedzenia. I tak wygląda, moi drodzy, rzeczywistość państwa polskiego pod rządami właśnie Mateusza Morawieckiego, który bez skrupułów, bez skrupułów, nie patrząc w ogóle na nic, moi drodzy, kosztem polskich dzieci, kosztem polskich starszych ludzi, którzy tworzyli ten kraj, dzisiaj kurwa gotuje im piekło. Normalnie, jak ja na to patrzę, to ja bym go, moi drodzy, do kolonii karnej wsadził i bym go kurwa samym ryżem karmił cię, Morawiecki. Samym ryżem bym cię karmił. Przyrzekam, byś dostawał ten jeszcze sztuczny ryż, plastikowy, żebyś ty, świnio, nie, nie zdechła za szybko. Tak wygląda, moi drodzy, rzeczywistość. Dzieci, dzieci w przedszkolach, moi drodzy, parówkę, kurwa, z tuczu nakładczego, a oni, kurwa, bażanty i ośmiorniczki, kurwa. Jak nie jeden Tusk, to drugi Morawiecki. Tak wygląda rzeczywistość, moi drodzy. A jeszcze wam powiem inaczej. E, żebyście nie myśleli, że tych kurwa działaczy, takich antysystemowych jest wielu, bo wielu jest sponsorowanych, moi drodzy, przez system, którzy dostają pieniądze po to, żeby tworzyli pewne rzeczy i wizerunek antysystemu. Dostają media, telewizję, dostają gazety, prasę i są bardzo mocno w telewizji promowani po to, żeby stworzyć taki później partię i spadochron dlatego, żeby się nic nie zmieniło, żeby kurwa dalej z tylnego fotela można było sterować i rządzić. Moi drodzy, naród jak się nie obudzi, naród jak się nie zastanowi, skąd się biorą pieniądze na to wszystko, nie ma pieniędzy, moi drodzy, bez pracy. Nie ma. Ja, jak ktoś kurwa do mnie mówi, że Bustowski utrzymuje się ze zrzutek, to ja wam powiem jedną rzecz. Weźcie wy sobie te kurwa zrzutki, e, ci co wypisują i te problemy i zobaczymy, moi drodzy, jak wy będziecie ten. Bo ja, moi drodzy, to straciłem przez ten czas, kiedy nie pracuję, nie mogę pracować, nie mogę robić tego, co robiłem, przez takiego kurwa szmaciarza, jakim jest kurwa ten rząd, moi drodzy, To straciłem znacznie więcej pieniędzy, czasu, zdrowia i życia i jeszcze się kurwa nawkurwiam, moi drodzy. A jeszcze powiem wam ten, że właśnie też mi proponowali grubą kasę, żebym odgrywał z rolnikami takie metody, jak odgrywają inni. Żebym w kanał wyprowadzał rolników, że dostanę media, telewizję, dostanę spin doktorów, dostanę pieniądze na wszystko i grubą kasę, grube, duże walizki, moi drodzy. Więc zastanówcie się, co tu jest grane w tym kraju i jak to jest rozgrywane. Tak wygląda rzeczywistość dzisiaj państwa polskiego i później wycina się lasy i za wasze pieniądze opłaca się takich kurwa spin doktorków i opłaca się takich wentylków bezpieczeństwa, którzy mają za cel wyprowadzić ludzi w pole. Ja wszystkim dziękuję bardzo, którzy tam jedziecie dzisiaj do Warszawy w obronie Armanda, w obronie Wielebnego, w obronie Wielebnej i e, za to wsparcie finansowe. Naprawdę, ja wam powiem szczerze, e, jak ktoś myśli, że Bustowski utrzymuje się, kurde, e, ze zrzutek, to się kurwa grubo pomyliliście. Bustowski ma znacznie więcej pieniędzy e, e, swoich, e, które wkłada w to, niż e, z tych zrzutek są. I procesów sądowych, które ja mam na karku, e, to ja chętnie bym e, oddał komuś, kto mówi i niech sobie jeździ od sprawy do sprawy i zobaczymy, jacy wy będziecie mądrzy. Ale pamiętaj, Mateusz Morawiecki, my jako naród polski, jak się zmieni, kurwa, jak się zmieni sytuacja, to ja ci dobrze radzę, żebyś ty, żebyś ty z tego kraju lepiej wyjechał. Żebyś ty lepiej z tego kraju wyjechał, bo ja znam naród polski, wiesz, a żeby to się nie skończyło tak, jak się skończyło w innych krajach, wiesz? Bo jak cię ludzie dopadną, to cię ze skóry obiorą. Ze skóry cię obiorą. I zobaczysz, co wtedy znaczy polska wkurzona matka, wiesz? Zobaczysz wtedy za te krzywdy dzieciaków, które wyrządziłeś, za to, na co pozwoliłeś tym gangsterom, tym korporacyjnym dziadom, którzy trują polskie dzieci, to ty zobaczysz, ty, Niedzielski, e, główny inspektor sanitarny, e, minister zdrowia, wy zobaczycie wtedy, i minister rolnictwa, wy zobaczycie wtedy, do czego jest zdolny naród. A wtedy będziecie naprawdę rozliczani i to bardzo grubo. Nie chciałbym być na waszej skórze. Nie chciałbym być w waszej skórze, jak to pierdnie wszystko, jak wyjdzie, e, wyjdzie naród, niech wyjdzie tylko dziesięć procent. To wy zobaczycie wtedy, jak ta agentura amerykańsko-izraelska was obroni. Zobaczycie wtedy rozwścieczony naród. Wtedy to was normalnie powinni obrać jak borowika ze skórki, rozumiesz? Was tak jak ogonek się obiera z grzyba, z tego właśnie brudu, to będziecie tak obrani.
I ja wam tego życzę. Z pełną odpowiedzialnością ja wam tego życzę. Żebyście ponieśli konsekwencje takie, żebyście to długo pamiętali, co wy wyprawiacie na tym narodzie polskim. Bo nie po to, nie po to dostaliście w dwa tysiące piętnastym roku poparcie, gdzie, moi drodzy, dziki wrzucałem do Sejmu, żeby obalić Platformę Obywatelską. Wpiszcie sobie dzik w Sejmie, to dzika wpierniczyłem Kopaczowej do Sejmu, żeby zmiany były, bo tak żeście nas oszukali. Miała być ta dobra zmiana, a jest wielki wał, wielki wał Mateuszu Morawiecki, wielki wał. Wał to ty jesteś. Wiesz co? Ja nie wiem, czy y, Kornel cię zrobił, ale jedno wiem, że na pewno spierdolił robotę i to strasznie. Strasznie! Naprawdę, ja granice mojej, moich nerwów i przyzwoitości kończą się. Jeżeli ja widzę takie rzeczy, które mają miejsce w Polsce, moi drodzy, i się mówi, a zwłaszcza jeszcze sądy, które mówią konstytucja, wolne sądy, zasady praworządności, no to po dzisiejszym, to co zobaczyłem, moi drodzy, wobec moich przyjaciół, wobec moich najbliższych znajomych, to to już jest naprawdę wszystko, co już przeszło granice przyzwoitości. Naprawdę ja muszę jechać do domu się uspokoić, bo naprawdę Morawiecki, przegiąłeś pałę, wkurwiłeś tyle środowisk, tyle żeś wkurwił środowisk, że bądź pewien, że sam e, możesz być pewien, że sam sobie grób kopiesz, facet. Kopiesz sobie grób. Kopiesz sobie grób, kurwa. Polityczny, żebyś nie przekręcił, że ktoś ci grozi, ale polityczny grób to już żeś sobie wykopał. Pozdrawiam serdecznie.